Myśmy się czuli tak jak myśliwi na polowaniu. Jak myśliwi na polowaniu czuliśmy się. Dawało nam to kolosalną satysfakcję każdy zestrzał.
Wrażenie było nagłe, niesamowite. Wszyscy byliśmy pokryci czerwonym pyłem z cegieł. Tuż przy oknie stały konie z takim podwodem, jak kiedyś były dla wojska, takie koniki dwa. No i one były tak przerażone, chyba więcej niż ludzie. Bo tak widziałam, że zupełnie skóra na nich w ten sposób się trzęsła, drżał cały. Nogi im się trzęsły.
Z Grodziska Mazowieckiego Hitler obserwuje ostrzał i bombardowanie Warszawy. Niemcy rzucają do nalotów na miasto całe swoje lotnictwo bombowe. 240 bombowców szturmowych Ju-87, 100 Dornierów i 30 Junkersów. Zrzucają one w sumie 560 ton bomb burzących i 72 tony bomb zapalających. Dodatkowo Warszawa ostrzeliwana jest non-stop przez 900 dział i moździerzy. Olbrzymia liczba budynków prywatnych i komunalnych jest zniszczona. Między innymi w gruzy zostaje obrócony ostatni czynny w stolicy szpital Dzieciątka Jezus. Giną ranni, lekarze, pielęgniarki. To, co dzieje się nad Warszawą, to pierwszy atak w historii, który można nazwać dywanowym. Warszawiacy 25 września będą od tej pory nazywać lanym lub czarnym poniedziałkiem.
Z okien balkonów i drzwi waliły jęzory płomieni bijących w niebo jaskrawymi słupami. Wśród czarnopomarańczowych i krwistych welonów ognia snuły się śpiesznie czarne postacie ratujących. Chodnik przeciwległy zastawiony był sprzętami bezwładnie zwalonymi na stosy. Z okien, gdy wiatr uchylał płomienistą zasłonę, wychylali się ludzie, rzucając na ulicę jakieś przedmioty.
Jezdnia usłana była pościelą, odzieżą, tobołkami. Trzask i huk pożaru mieszał się w ogłuszającą kakofonię z rozpaczliwymi krzykami. Gdzieniegdzie widać było grupki pochylone nad kimś leżącym na ziemi.
Zobaczyłem tą kroplę, bombę zbliżającą się do tego, to myślę sobie, no koniec. Tak równiutko idzie po linii celowania, to znaczy, że trafi. Wychyliłem się, zobaczę przynajmniej przed śmiercią, jak wygląda wybuch wojny, wybuch bomby. Bomba rzeczywiście trafiła w ten pomost, który był wybudowany do wciągnięcia dział i wybuchła między pomostem a ziemią, ani jednego rannego nie było.
Już w nocy Niemcy rozpoczynają silny ostrzał artyleryjski Czerniakowa, Służewca i Siekierek. Na Czerniaków, Mokotów, Bielany i Bemowo rusza niemieckie natarcie. Wszędzie trwają zacięte walki. Na Wawrzyszewie Polacy odpierają atak ogniem karabinów. Z Bemowa wypierają hitlerowców kontratakiem. Jedynie na Mokotowie po kilku godzinach walk Niemcy zdobywają królikarnię i wdzierają się do fortu Mokotowskiego, skąd do niedawna nadawane były audycje stacji Warszawa 2. Załoga fortu będzie się jeszcze bronić w poszczególnych budynkach do następnego ranka. Polacy usiłują odbić królikarnię, zdając sobie sprawę ze strategicznej wagi tego miejsca. Niestety bezskutecznie. Podczas kontrataku ginie m.in. podpułkownik Galiński, dowódca pododcinka południowego. Po zdobyciu leżącej na skarpie królikarni i usytuowanego pod nią fortu Legionów, hitlerowcy usiłują także zdobyć znajdujący się na Czerniakowie Fort Dąbrowskiego, w którym pośród obrońców walczy Janusz Kusociński, rekordzista świata i złoty medalista olimpijski z Los Angeles.
Rusza kolejny szturm. Padają placówki na przedpolach. Sylwetki żołnierzy niemieckich widoczne są już w odległości 30-40 metrów. Na tym odcinku są teraz dwa CKM-y. Obydwa grają bez przerwy. W pewnym momencie zacina się CKM Janusza Kusocińskiego. Podczas gdy obsługa mocuje się z nim, Kusociński na wpół wychylony ze stanowiska strzela ze swojego wisa w kierunku czołgających się Niemców. W chwilę później CKM zostaje uruchomiony. Niemal równocześnie zostaje ranny Kusociński. Mimo odniesionej już drugiej rany, za żadną cenę nie chce opuścić stanowiska. Tymczasem polskie karabiny maszynowe otwierają krzyżowy ogień do nacierających. Niemcy ponoszą duże straty i wycofują się.
Najpierw przywieziono nam amunicję, a później przywieziono mnóstwo, ale to mnóstwo konserw, rozmaitych konserw. Z tym, że najpierw tam były rozmaite mięsne konserwy i tak dalej, a później zostały same konserwy ananas w puszkach. I przez ostatni tydzień myśmy nic innego nie jedli, tylko opróżnialiśmy te puszki z ananasa. Ja od tej pory później przez długi, długi czas nie mogłem patrzeć ani od razu czułem nawet do zapachu ananasów. <laughs>
W okolicach Krasnobrodu trwa rozpaczliwa walka oddziałów Frontu Północnego generała Przedrzymirskiego. Ostatnie jednostki nacierają na niemieckie pozycje, usiłując przedrzeć się przez linię otaczającego je wroga. Polacy, którym kończy się już amunicja, ponoszą w tych walkach ciężkie straty. W środkowej części Polski grupa żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza generała Orlik-Rückemanna oraz oddziały generała Kleeberga przemieszczają się, walcząc wciąż z siłami niemieckimi, sowieckimi oraz dywersantami. Potyczki toczone są m.in. koło Piszczy, Dubeczna i na wschód od Włodawy. Rosjanie przy pomocy przyłączających się do nich dywersantów dokonują licznych mordów. W Mokranach w zemście za zatopienie swoich statków rozstrzeliwują marynarzy flotylli pińskiej, którzy dostali się w tej okolicy do niewoli. W Górze Grabowskiej mordują personel i rannych ewakuowanego z Brześcia nad Bugiem szpitala polowego.
To, żeśmy przegrali, to było między innymi to, że nie było łączności. Na przykład ja byłem w tej armii Łódź, nie? Wołyńska Brygada, a obok była Armia Kraków, nie? A łączności nie było żadnej, bo łączność była ustalona, że za pomocą poczty, nie? To Niemcy pierwsze co niszczyli, to niszczyli urzędy pocztowe, gdzie były odbiór na daleką odległość. Także nie mieliśmy łączności, bo jakby była, to byśmy jeszcze więcej dotłukli tych Szwabów.
Na Helu zwycięski pojedynek artyleryjski z dwoma niemieckimi pancernikami, Schlesien i Schleswig-Holstein, podejmuje bateria imienia Laskowskiego. 4 działa Boforsa kaliber 152 mm. Baterią dowodzi kapitan Zbigniew Przybyszewski, który przeżyje walki na Helu i całą okupację, ale zostanie zamordowany w ubeckim więzieniu w roku 1952.
Niemieckie pancerniki opuściły port o godzinie 9:15 i skierowały się na wody Zatoki. Otoczone ścigaczami, trałowcami i torpedowcami idą w szyku torowym kursem wzdłuż wybrzeża. O godzinie 10 otwierają ogień w kierunku Półwyspu Helskiego. Choć odłamek pocisku rani kapitana Przybyszewskiego, a trafione działo numer 3 ma awarię, Polacy nie przerywają ognia. O godzinie 11:05 niemieckie pancerniki robią zwrot i opuszczają pole walki. Schleswig-Holstein, trafiony celnym pociskiem, ukryty za zasłoną dymną, od razu wycofuje się do portu w Gdańsku. Po wpłynięciu na szwedzkie wody w pobliżu Sztokholmu zostaje internowany polski okręt podwodny ORP Żbik, a następnie przeprowadzony na wyspę Waxholm. Okręt podwodny ORP Orzeł krąży nadal po Bałtyku, kierując się ku Anglii.
25 września wezwanemu na Kreml ambasadorowi Rzeszy Schulenburgowi Stalin i Mołotow przedstawili propozycję rewizji dotychczasowej linii demarkacyjnej dzielącej oddziały niemieckie i sowieckie na terytorium Polski wzdłuż linii czterech rzek Pisa, Narew, Wisła, San, przebiegającej, co ważne, przez Warszawę, rewizji do linii Bugu. To znaczy Sowieci zaproponowali Niemcom odstąpienie całego województwa lubelskiego i wschodniej części województwa warszawskiego w zamian za łaskawą zgodę Niemiec na ostateczne rozwiązanie kwestii państw nadbałtyckich, Litwy, Łotwy i Estonii. Mowa rzecz jasna o włączeniu tych państw do Związku Sowieckiego. Jednocześnie Sowieci oprotestowali wysuniętym przez Niemców koncepcję utworzenia szczątkowego państwa polskiego, twierdząc, że mogłoby to ewentualnie w przyszłości wywołać absolutnie niepożądane tarcia między Związkiem Sowieckim a Rzeszą Niemiecką.
Ja zobaczyłem ten samolot, zacząłem do niego strzelać, zresztą nie tylko ja, bo i kolega z drugiego działa, a równocześnie jak zobaczyłem tą bombę, to zaczął ostrzeliwać nas z karabinów maszynowych. I później zadziera ogon do góry i ucieka w górę. W momencie, kiedy on wyrównywał już na wysokości gdzieś 2000 metrów, wyrównywał lot już do poziomego, dostał ode mnie, w które miejsce trudno mi powiedzieć, w każdym razie już korkociągiem spadł na krzywe koło 14.
Na lewo i na prawo nasi dotarli już do domów. W środku jednak, w labiryncie ogrodów, Polacy są tak dobrze okopani i zamaskowani, że mimo 4 godzin natarcia nie uzyskano prawie terenu. Odwody są podniecone, gdyż wszystkie wiadomości z linii walki mówią o partyzantach cywilnych, a nawet o strzelających kobietach. Okna domów przemienione są w strzelnice karabinów maszynowych. Szerokie przeszkody przeciwczołgowe przecinają ulice, a z tyłu za nimi wznoszą się barykady. Żołnierze są wściekli, że mimo skończenia walk w polu muszą przelewać tyle krwi w walkach ulicznych. Nacierający rzucają się naprzód, niszcząc granatami ręcznymi gniazda karabinów maszynowych w piwnicach. W domu narożnym na placu Narutowicza broni się rozpaczliwie kilka gniazd karabinów. Działo przeciwpancerne podprowadzone daje strzał. Podczas kilku sekund po wybuchu pionierzy SS skaczą 10 metrów do przodu do najbliższej bramy. Parę granatów wybucha w domu, potem z pierwszego i drugiego piętra grzmią serie karabinów. Znowu trzech pionierów czyni skok, lecz jeden z nich pada po drodze. Posuwanie się kosztuje nas bardzo wiele krwi. Wieczorem tego dnia śmiertelnie znużony pionier SS przyprowadził na Fort Szczęśliwicki jeńców, mówiąc: z mojego plutonu zostało nas już przy życiu tylko 8.
Panie podchorąży, pojedziemy zobaczyć ten samolot. No to wsiadamy w samochód, jedziemy tam na Tamkę. Rzeczywiście tam przyjechałem. Zobaczyłem, że samolot już płonął, resztki samolotu płonęły. No cywile, a ten mój żołnierz, oto jest ten podchorąży, który zestrzelił. No zaraz ludność miejscowa, brawa, gratulacje i tak dalej. Jakiś cywil zobaczył, że ja mam na pasie rewolwer mojego ojca jeszcze, FN-kę 6 mm, taką damską broń. Przyszedł, przyniósł mi Waltera i powiada, to niech pan zdejmie ten rewolwer, niech pan sobie założy porządny Waltera dziewiątkę. No i od tego momentu już miałem dobrą broń osobistą.
Po zaciętym boju w forcie Czerniakowskim Niemcy dostają się na jego dach i przez dymniki zasypują obrońców świecami dymnymi i gazem łzawiącym. Obrońcy jednak nie ustępują. Nie mając jak spędzić napastników z dachu, bronią się w budynkach fortu. Niemcy wysadzają część ścian. Ginie ponad 200 polskich żołnierzy. Reszta, nie mogąc wydostać się z okrążenia, kapituluje. Otworzywszy sobie drogę na Czerniaków, hitlerowcy ruszają dalej. Dysponując ogromną przewagą, rozbijają w zaciekłej walce stojący im na drodze ochotniczy batalion kapitana Zbijewskiego. Polski dowódca popełnia samobójstwo. Ciężkie walki trwają na ulicy Puławskiej i w Alejach Niepodległości. Tutaj Niemcy nie potrafią pokonać Polaków. Strata 5 czołgów i twardy opór w każdym domu zniechęcają napastników.
Kiedyś koń złamał nogę tam i tego konia zastrzelili. No i muszę przyznać, że mieliśmy bardzo dobre obiady, bo poszłam, nikt nie chciał oprócz mnie iść, a ja chciałam w ogóle być na medycynie, więc myślę sobie, no to zoperuję tego konia i mieliśmy wspaniałe mięso do jedzenia, gdzie przedtem no człowiek nie pomyślał o tym, żeby jeść koninę.
Na Ochocie Niemcy uderzają z pomocą artylerii wzdłuż ulicy Grójeckiej. Nie mogąc przełamać polskiej obrony, wprowadzają czołgi, przed którymi pędzą polskich jeńców. Następuje ich masakra, ale polscy żołnierze walczą dalej w bezpośrednich atakach na granaty i bagnety. Straty w oddziałach są olbrzymie, dochodzą do 40%. Dowodzący obroną generał Rumel zwołuje naradę wojenną. Obecne są także władze cywilne. Poza pułkownikiem Lipińskim, który proponuje wyprowadzenie wojsk i stoczenie bitwy z Niemcami poza miastem, wszyscy uczestnicy spotkania są za przerwaniem walk. Prezydent Starzyński składa meldunek w dowództwie.
Miasto jako instytucja publiczna nie istnieje. Zostało zburzone. Wszystko, co może utrzymać przy życiu zbiorowisko miliona ludzi, elektrownia, wodociągi, telefony, radio, gazownia, szpitale, zburzone i spalone. Płoną wszystkie gmachy publiczne, ministerstwa, teatry, muzea, banki. Gasić nie ma czym i nie ma kim. Wszystko się rozprzęga. Ludzie nie są w stanie pracować w tych warunkach. Transporty rozwożące żywność, mąkę i ryż po mieście rozbijane są przez granaty, rozpruwane przez bomby, a kiedy transport ma szczęście i dojedzie cały, nie może się przedrzeć przez płonące ulice. Wszystko się rwie, rozprzęga. Filtry rozbite, wody nie ma, a gdyby przy najwyższym wysiłku uruchomiono filtry, to porozbijane są na mieście przewody w niezliczonych punktach. Szczególnie tragiczna jest sytuacja na Pradze, gdzie panuje już głód. Ludność koczuje w piwnicach od dłuższego czasu, w najstraszliwszych warunkach. Głodna i zrozpaczona ludność poczyna rabować. Rozbito rektyfikację warszawską i browar Haberbusza. Wojsko siedzące wewnątrz murów w mieście jest całkowicie zdemoralizowane. Żołnierze pierwsi uciekają na widok nadlatującego samolotu. Piwnice miasta zajęte są przede wszystkim przez żołnierzy. Komunikacja z ludnością i wpływ na nią został sparaliżowany przez brak radia i gazet.
Miałam nóż taki bardzo wąski, dobrze zaostrzony taki szpic. No i wbiłam w skórę konia i takie było dziwne wrażenie. Przede wszystkim nie wiedziałam, że skóra jest tak strasznie twarda na koniu. Miałam drugi nóż i tymi nożami operowałam, aż tą skórę przecięłam. No i mieliśmy polędwicę, więc wyjęłam jedną i drugą. Bardzo dobre obiady były potem.
Generał Rómmel decyduje o zakończeniu walk i wysyła parlamentarzystów na pertraktacje pokojowe. Niemcy informują, że w grę wchodzi jedynie bezwarunkowa kapitulacja. Jednocześnie gwarantują dostarczenie mieszkańcom żywności i pomoc lekarską dla rannych. Strony ustalają zawieszenie broni na godzinę 12 w południe następnego dnia. Po południu przyleci z Rumunii do Warszawy major Galinat. Przywozi dowódcy Armii Warszawa rozkaz od marszałka Rydza Śmigłego, nakazujący stworzenie organizacji podziemnej i kontynuowanie walki.
Broni się jeszcze Modlin. Żołnierze w twierdzy ponoszą bardzo ciężkie straty w bombardowaniach. Brakuje im amunicji i środków opatrunkowych. Resztki oddziałów frontu północnego toczą walki w Dolinie Wieprza, pod Tomaszowem Lubelskim, Krasnobrodem i w lasach pod Aleksandrowem. Wobec ogromnych strat, wyczerpania żołnierzy i braku amunicji, nie mając szansy na przebicie, dowodzący frontem generał Przedrzymirski podejmuje decyzję o przerwaniu walk i kapituluje przed oddziałami Wehrmachtu. W środkowej części kraju maszerują grupa generała Orlik-Rückemanna i wojska samodzielnej grupy operacyjnej Polesie generała Kleeberga. Ścierają się w potyczkach z obydwoma najeźdźcami oraz oddziałami dywersyjnymi, głównie komunistycznymi. Na południu grupa kawalerii generała Andersa usiłuje dotrzeć do południowej granicy w rejonie powiatu samborskiego. Zgodnie z linią wytyczoną przez pakt Ribbentrop-Mołotow, Wehrmacht oddaje wojskom sowieckim Chełm i Zamość.
Wezwanie Starzyńskiego miał taką straszną chrypę i codziennie przemawiał do nas. Codziennie. I dostawał, i miód mu przysyłali. On to dziękował, że dostał miód. Podtrzymywał na duchu, był wspaniały po prostu. I naprawdę bardzo dużo znaczyła każde jego słowo przez radio mówione.
Prezydent Warszawy Starzyński po raz ostatni przemawia przez radio. Mówi między innymi: nic nie jest w stanie złamać ducha naszego oporu. Po raz ostatni odwołuje się do naszych sojuszników. Już nie proszę o pomoc. Na to już nie czas. Żądam pomsty. Niech wszystkie stacje radiowe powtórzą całemu światu. Warszawa się broni. Warszawa walczy. Jeszcze Polska nie zginęła.
Wprawdzie warszawiacy ze znanym sobie poczuciem humoru lanym poniedziałkiem nazwali najcięższe niemieckie bombardowanie miasta dzień wcześniej, kiedy to na Warszawę spada ponad 630 ton bomb burzących i zapalających i ponad pół miliona pocisków artyleryjskich, ale zniszczenia miasta postępowały z dnia na dzień. Straty zarówno żołnierzy, jak i ludności rosły. Przewaga liczebna i materiałowa dwóch korpusów Wehrmachtu atakujących Warszawę, 11 i 13, była coraz większa, a zapasy amunicji obrońców coraz mniejsze. Biorąc to wszystko pod uwagę, dowództwo obrony stolicy podejmuje 26 września decyzję o podjęciu z Niemcami rozmów o zawieszenie broni.